Jestem taki spocony, mówię ci, normalnie chłopie napier...
Będzie tego.
trzynaście C P S-ów. Owcza.
Może dwa.
Pierdolę.
<laughs> Nie gadaj, że spadłeś.
Boże, mi się nie da, muszę tak grać.
Ten Blacksy.
Halo?
Halo, no co? No to nie wiem.
Pa, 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 pa.
O mój Boże. O mój Boże. Czy to tak? Czy to samolot? Nie, to tylko Blacksy.
Kurwa, spadłem.
No nie wiem, wszyscy nas fokusują, no to jest żałosne, no.
Zajebiście, kurwa. Nie, no bo jesteśmy najlepsi, dlatego chuje jebany, kurwa, celu.
No właśnie, wszyscy na nas idą, bo jesteśmy dobrzy.
Stop, stop. Czemu miałem takie lagi w ustawieniach graficzne?
Patrz, czekaj, zabiję go.
Jebany, no, widzę.
Zabiję ich obu, bo chcę fragi.
Dawaj, skocz, skocz, zepchnij go i oddaj.
<laughs> Kurna, nie, no bloki mi się skończyły.
Nie mogę, rozćwiczyłeś mnie, cwelu.
To i mogą być teraz jakieś przebitki ze wczorajszej gry w sumie.
Ale nie mogę kupić.
Okej.
Gacek to jest takie zwierzę.
Kurwa.
No kurna, ja też spadłem. No jestem, nie wiem, jestem, autyzm mam. Nie.
Nie mogę, rozśmieszył mnie i też się zjebałem. O, jestem anime dziewczynką, lubię e, oglądać anime. Kurwa, nie wyszło. Nie, no dobra.
Ej, powiedz głosem Sida Leniwca z epoki lodowcowej.
Kurwa, generalnie.
O chuj ci chodzi, kurwa, śmieciu jebany, co?
O, ale mleczyk, ostatni w tym sezonie.
Siema klima.
To trzeba mieć gena.
Tu myślałem, że tam spa... Aha, bo on tu ja...
Czekaj, jesteś gliniarzem.
<laughs> Hände hoch.
Germany, Germany.
Czekaj, schowałem się za krzakami.
Amelinu.
Ona mnie nie widzi.
Idę na nich i oddef to. Ale mam jeden blok, ej. Nie mam bloków. Dobra, skaczę.
Zrzuciłem. Typia. Ej, też idę do nich, też idę do nich, też idę do nich.
Wal go na cipę.
Dobrze, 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 dobrze. Jest dobrze. Jak oni biją?
Mamy jednego.
S?
Jeszcze za wami.
Oni zniszczyłeś łóżko.
O, jeszcze Amelunia. No tak, tak, tak.
No, zgwałciłem ich.
No i dobra. I przy...
Dobra, osiemnaście.
nie wziąłem żadnego killa stąd, mam tylko jednego.
Jaki Black?
Pomocy!
No.
Blacksy! Blacksy!
Pierdaję, mam cztery diamenty, szkoda mi.
Blacksy, coś mnie zlagowało! Zlagowało mnie! Mam cztery M, kurno! Szmanto. Ej, nigdy nie robiłem fireball jumpów. Albo T N T jumpów. Muszę spróbować w tej grze.
No teraz możemy zrobić.
Nie.
Jak to? Jak to go nie trafiło?
No kur... to jest żart.
Co?
Kurwa.
No, widziałem, jak skoczyłeś. Biegnę na... No co? Nie wierzę!
Gdzie na tych żółtych skurwysynów?
No nie biegnę.
To tam było.
<laughs> Żółci, żółci, to nawet nie są oni.
Leci, leci niebieski.
A obok pieca, co nie?
<laughs>
Yy, yy, jak to
Kurwa!
Co jest?
Nie
się nazywa?
Ej!
bije.
No po prostu pilnie będzie gdzieś pod tym, pod, pod leżakiem.
Ej, bo ja umrę! Co jest? Ja zginąłem! Blacksy, chodź na chwilę na most. Coś ci
Laga
Laga mam,
pokażę.
ma.
laga mam.
Aha. A ja też mam laga.
Laga ma.
O, czekaj, bo ja w bazie jestem. O, czekaj, bo...
Nie wiem, wywaliło
Wyjebał
Co jest?
mnie.
mnie.
Ej, mnie też!
Da się zreportować serwer? Port mineplay kropka p l.
Nie możesz... Nie możesz, nie możesz pisać sto procent, wiedziałem.
Nie da się. Musisz odblokować czat. Aha, żeby zrobić.
Dobra, patrzcie na to teraz, patrzcie na to.
Ja teraz buduję się do mida, patrz to.
To nie, dobra, wyścig, wyścig.
Kurde.
Stary, ja się, ja się bawię.
<laughs>
Widzi mi się kutasy.
Kur...
Kur...
Nie, ja i tak pierwszy się zbuduję.
No dobra, zobaczymy. Oczywiście nie korzystając z mojego mostu, nie?
Kurwa.
Frajerze, Boże, czy ty to...
No wyjeb się szmatą.
<laughs>
Ej, mam pomysł.
S? Zbudowałem się.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Zostaję.
Kurwa.
<laughs>
Dobra, teraz się uda. Nie spadnę ani razu.
Dobra, Gacek, zbuduj... O, no <laughs> dobra, czekaj.
Idę!
O, czekaj, chodź zbuduj most, Gacek, ja chcę to nagrać. Dawaj.
Dostałem znowu bot.
Kurwa, cofło mnie. Nie da się grać tą grę, no.
<laughs> Co jest?
Kurwa!
Ale odbiłem mu!
Kurwa!
Czekaj, bo tu jest Lotif. Fel. Dobra, zabiłem go. Mam jedno serce, ale przyszedłem go zabić.
Nie mogę, no i co? Myślę, no czekajcie, zostawcie ich, no.
Co jest kiny?
Ja przez całą grę się budowałem, cwele.
<laughs>
Nie mogę, no i co? Myślicie, że nie mogę, no. O, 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 o.
Frajerze.
Kur...
Nie gadać, znowu?
Dwa bloki zbudowałem, dwa.
Ok?
Chyba ci popierdoliło.
No trochę.
Przecież to jest bardziej, to jest bardziej pewne, że spadnę niż...
No co? Piotrek! Ej, Piotrek to jest jakiś kurde...
Niż nie wiem.
Co jest to był Piotrek?
Ogólnie, nie?
Co?
Kurw! Jeden blok!
<laughs>
Jeden blok zbudowałem!
A nie mogę bić Piotrka.
Aha, oni też mają laga.
Każdy... O,
Tak? Nie.
Kurde,
wywaliło mnie. Co podał hasło? <laughs> Chłopco podał hasło.
Co?
w piździe.
<laughs> Bez kitu.
Dlaczego hasło?
Do Minecrafta.
Mam dwieście monet, poziom trzeci.
Fuck.
Dobra.
O, dobra.
No nie mogę, tak mnie cofa. Kur...
Ty.
Nie mogę w to uwierzyć. Jak mi się sam czaisz, to nie mogę, nie mogę, rozjebie mnie kurwa.
Ej, mam...
Ej, bo czerwoni do nas idą, jak chcecie wiedzieć.
No i tak. Tylko że ona miała najlepiej osiemnaście na...
Ja pier...
Biję i zabiję dwa plus jeden.
Estasito. Aha, pierdoliłeś się.
No i trzeci mnie dobił niestety.
No, nie wiem. Co je, ty... Jak mnie cofa, ej!
Tak, mówię ci, takie oro zrobiłem.
Takie oro. No nie wiem, mnie cofa jakoś. No co? Ej, schodek się zniszczył.
Ej, w ogóle jestem tak seksownym koksem, że przeczytałem lekturę.
Co, kiedy? Nie no.
Oni są słabi.
O kurwa, spadłem.
Ja nie oddałem babie od angielskiego sprawdzianu. Ja ale przecież mi brała z rąk. Czemu ja mam to w domu?
Ej, ej, gra...
Nie no, sfintowałeś mi!
Ej! Słuchaj!
Podszedł mi pod celownik cwel.
Ej, słuchajcie teraz. Y, gratulacje, ukończyłeś zadanie. Zgiń czterdzieści pięć razy. Bąbel, bąbel plecki masz? Ale bąbel, nie martw się, ponieważ twój rycerz jest u ciebie.
Wiem, pierdolę.
I cię ratuje twój... No...
Ty śmieciu. Chłopa to cofnęło i se spadł.
Dawajcie, idziemy na... Aha, kupiłem zbroję niechcący.
Dobra.
Potrzebujemy osób.
Mm.
Robimy najazd na nasz klasowy Discord. Tam jest teraz trzy osoby na jakimś kanale głosowym.
Ja chcę.
Ja wysyłam zaproszenie, wchodzimy tam i idziemy na kanał głosowy i z nimi gadamy.
Ja Weszłem, ty.
Cztery.
Oni już weszli.
Siema.
Siema. Siema.
Wszystkim.
O, chodź, o, chodź obok, chodź obok, dawaj.
Można jak najbardziej.
Kto pierwszy?
Nie, mogę, kurwa.
No ty...
Kuba, zrobię ci loda za
Gacek, ty wiesz, że ty z tego seta nie masz, nie?
Tak naprawdę to Krystian powinien pracować, ale że jest jebanym lumpem, to siedzi i nic nie robi, nie?
Mhm. Siedzi i gra tylko.
I zamiast powiedzieć kurwa narzędzia, powie narzędzia, kurwa, no telepie mnie.
Narzędzia!
Ciekawe podkreślone.
No, no ciekawe, ciekawe ten akcent.
Ty jest chłopie, ty jest jak z Harry'ego Pottera, tam masz Wingardium Leviosa. No co?
Nie, to się mówi Wingardium Leviosa.
Nie. Wingardium... <laughs> Czekaj, bo Wingardium Leviosa.
Kto to jest ten Green?
No to nie wiem, to na pewno nie ja. A, to znaczy to ja, to tylko mój, moje multikonto, to nieważne.
No nie, serio, pokazałem mu jajko, bo powiedział, że nie mam psychy.
Ej, żółty, żółty!
Nie, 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 kurwa! O kurna, ej, mogę se auta czytać normalnie teraz. Ale będzie czytane, chłopie. Nauczę się czytać w końcu.